Czy będzie zderzenie na przejściu dla pieszych? Nie. Nie będzie. Uwaga, tam z przodu pieszy. Ominął, dobra, dobra. Słup jest blisko. Oj, tam pieszy z tyłu. Dobrze, udało się. No. No i co, jaki problem? No i a co teraz tu się od Janie Pawła? O. <laughs> Wyjechał Opel, jest Ford. Życie nie lubi pustki.